Dobra, jestem po przerwie. Dwa odcinki wrzucę, bo to nie mogę więcej niż dziesięć minut nagrywać darmowym, nie? Ej, dobra, ja tu siedzę i czekam na niego. Muszę, muszę go sklepać.
Czemu se
Muszę! Będę tu czekał po prostu do deathmatcha, zostałem tylko ja i on.
No to dobrze, sobie go
Eee, nie mam strzał! Mało życia! Kurde, że tu nie ma craftinga żadnego. A nie jestem V I P-em. Ile tu kosztuje V I P? Za...
kupić.
Ile kosztuje V I P S M S-em? Kuba. Yy, Kambion.
No właśnie nie wiem. Kuba.
Mhm.
Zaczyna
Mhm. Troluję go! Ej, dobra, nie trzydzieści sekund, ja sobie tu na chill na niego czekam, nie? On tu we mnie se strzela, a ja... Też.
karbon, mleko.
No dawaj, ja mam lepszy od niego armor. Nice, te piętnaście sekund pozwoli mi wygrać. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wow. Ale go sklepie. On ma złote jabłuszko. On mnie sklepie. Najpierw wymiana ogniowa. trzy, dwa, jeden. Swo- Nikt z nas nie trafił się, dobra. Teraz przesz... Jest! Ale mu strefę wsadziłem! O!
Ja też na początku tak miałem,
Ej, nie! Weź, ale, ale mnie zlagowało. A! Ale mia-, mam lagi. Fez Bandicama.
no bo to fontanna.
Fez Bandicama pewnie. Zrzucę go! Siedem życia ma. Jabłko, jem marchewkę, jabłko, marchewkę. On ma jabłko! On miał jabłko! On mnie klepie, ja go też. On ma jedenaście życia, ja mniej. osiem! Jest! Zleciał! Wygrałem! We are the champions.
To chodź na kolejną arenę.
Także z tej strony był Noffy i Kambion. A to było S G. Wow, Jesus. <laughs>
Ty w ogóle masz jakiś program do montowania filmów?
Nie. <laughs> Po co? Wszystko na czysto. Dobra. Y, łapkujcie, subujcie. Cześć, czołem. I na. Chcesz coś jeszcze dodać?
Subskrybujcie.
Narka.
Subskrybujcie.